Cześć, witam Cię w pierwszym filmie na temat plecaka Shimoda Urban Explorer trzydzieści. Nie będzie to recenzja, dlatego że żeby stworzyć jakąś sensowną recenzję, chciałbym plecaka trochę poużywać. Już miałem jeden plecak, w zasadzie mam jeden plecak Shimody, jest to chyba X siedemdziesiąt, tak się nazywa ten, ten model, bardzo duży. Potrzebowałem czegoś mniejszego, lżejszego do takiego funkcjonowania na co dzień. Bardzo się cieszę, że ten plecak się pojawił na rynku, bo wydaje mi się, że jakby będzie pasował do mojego stylu korzystania z plecaka, w sensie takim, że zmieści wszystko, co potrzebuję w takiej pracy na co dzień i oprócz komputera, aparat, jeszcze jakieś inne drobne akcesoria. Pewnie go będę też wykorzystywał na zleceniach ślubnych czy portretowych gdzieś w terenie. No i jakby przekonam się, czy, czy on jakby pasuje. Toreb plecaków już miałem naprawdę dużo i, i jakby nie wszystkie spełniają sto procent moich oczekiwań. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. To będzie film taki dotyczący bardziej pierwszych wrażeń na temat tego plecaka. I no, muszę przyznać, że od pierwszego takiego wyciągnięcia z folii, z pudełka, plecak robi naprawdę niezłe wrażenie pod kątem takiej solidności wykonania, że tutaj producent naprawdę przyłożył się, jeśli chodzi o dobór materiałów i wykonanie. Mamy jakieś zamki takie, które są, wiecie, uszczelniane. No, podoba mi się estetyka tego plecaka, w ogóle podoba mi się estetyka firmy Shimoda. Plecak z zewnątrz taki minimalistyczny, co, co mi się bardzo spodobało. E, pozwolę sobie przejrzeć po prostu wszystkie e, kieszenie, wszystkie miejsca, tak żebyście mogli też zobaczyć, e, czego się e, można spodziewać. Zacznę od najważniejszej rzeczy w moim odczuciu, czyli tej komory na e, sprzęt fotograficzny. Zaraz sobie tu przejdziemy do jakichś drobnych detali, ale jeśli chodzi o komorę tutaj, to ona jest całkiem pokaźna, całkiem pokaźnych rozmiarów. To jest wkład, który można sobie stąd w ogóle wyciągać ze środka. Pewnie można go zastąpić jakimś mniejszym, jeśli byśmy potrzebowali takiej przestrzeni bardziej na jakieś, jakieś inne rzeczy, jakieś ubrania, jeśli gdzieś jedziemy na jakąś wycieczkę czy cokolwiek takiego, czy jakąś bluzę, kurtkę, chociaż i tak w górnej tutaj kieszeni zmieszczą się takie rzeczy. Ale to jest, to jest całkiem sensownych tutaj rozmiarów box, w którym zmieścimy aparaty, myślę, że dwa spokojnie z jakimś, z jakimiś akcesoriami i, i z jakimiś szkiełkami. Ja na co dzień korzystam z Canona R trzy, więc zobaczymy potem w osobnym filmie, będę próbował go tutaj sobie wcisnąć i poukładać i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Tutaj, z tego co wiem, oprócz tej komory, aha, jeszcze te przegródki. Przegródki są bardzo fajne, mięciutkie i, i wszystko jest spoko, choć wydaje mi się, że są nieco inaczej wykonane niż w modelu X siedemdziesiąt, który posiadam. Te mają jakieś takie więcej mięsa, ale są jakby miększe, tamte są twardsze. No, ale wydaje mi się, że spoko, że jakość tego jest naprawdę całkiem, całkiem fajna. Nie wyglądają na takie, które się zaraz jakoś strasznie pomechacą, czy potargają, czy coś takiego. Tutaj oprócz, na, na, pod spodem, pod tą komorą na, na aparat obiektywy mamy taką kieszonkę, w której jest taki, taka, taki pokrowiec przeciwdeszczowy dodatkowy. Pomimo tego, że plecak wygląda na dość fajnie przygotowany, jeśli chodzi o ochronę przed deszczem, no ale tutaj mamy taką, taką pelerynkę, która obejmie cały, cały nasz plecak i, no, i będzie można go sobie jakby bezpiecznie przed jakimś duż, du, dużym deszczem będzie go sobie można ochronić. Ka- każda ze ścianek, tu mam wrażenie, że jest wypełniona jakąś taką gąbeczką, jakimś coś w środku ma, więc tutaj w zasadzie każde miejsce jest takie, że, że ono jest takie mięsiste, więc sprawia takiego wrażenie jakby solidnego i dobrze chroniącego nasz sprzęt foto. Mamy tutaj kieszonkę, kieszonka na, na tej klapie od strony pleców, prawdopodobnie na laptopa, czy na jakiś, jakiegoś tableta, czy cokolwiek takiego. Jest dość taka gruba, więc no myślę, że spokojnie tutaj nawet jakiś, jakiś większy, większy laptop. Moim zdaniem minusem jest to, że, że to nie jest zamykane. W, w X siedemdziesiąt mam podobną sytuację i zdarzyło mi się coś takiego, że miałem laptopa i w momencie, kiedy otworzyłem sobie tą, tą klapę i ona się z jednej strony oparła o coś, to laptop mi się zaczął wysuwać, więc jest to jakieś, powiedzmy, drobne niebezpieczeństwo, ale ten plecak ma alternatywę, w sensie jest druga kieszeń na laptopa, całkiem fajna i jeszcze ją Wam pokażę. Cały plecak jest na takim stelażu, jakiś ma taki metalowy chyba w środku wbudowany, więc on cały czas zachowuje swoją formę, cały czas zachowuje swoją sztywność, co uważam jest bardzo spoko, bo się tak łatwo nie, nie zdeformuje z, z czasem. Tutaj w środku mamy dostęp do jeszcze takiej kieszonki, która jest nawet jakoś tak ogumowana, więc chyba jest zabezpieczona prze-, przeciw jakimś warunkom atmosferycznym, więc tutaj możemy sobie coś schować. Kieszonka otwiera się tak od dołu, więc raczej nie, no raczej trzeba z niej korzystać na leżąco, ale to też jest logiczne, dlatego że jak mamy otwartą tą, tą klapę, no to sprzęt musi tutaj leżeć, żeby wam, nam nie wypadł z, z tych przegródek. Oprócz tego jest tu jeszcze trochę miejsca, co można sobie gdzieś tutaj wsadzić. To miejsce pewnie trochę znika, jeśli skorzystamy z tej kieszeni z przodu. Zameczki pracują sobie tutaj elegancko. Od strony pleców bardzo fajne jest to wytłoczenie, ta gąbka jest dość twarda, już tak wstępnie sobie założyłem na plecy. Wydaje się w, łącznie z tymi szelkami, że to jest wszystko bardzo wygodne. Jest tu taka opaska, którą pewnie możemy sobie założyć na walizkę z kółkami, żeby nam plecak nie spadł.
i spokojnie możemy sobie gdzieś tam na lotnisku, jeśli podróżujemy, czy się gdzieś przemieszczamy, spokojnie możemy sobie to założyć. Czasami korzystam z takiej walizki, jak jadę gdzieś na wesele, mam dużo lamp i jakichś akcesoriów ze sobą, to mam taką, lam-, taką walizkę z wysuwaną rączką i to myślę spokojnie będzie na coś takiego pasowało. Z, od góry i od dołu w zasadzie i z boku mamy takie uchwyty, co jest dość ciekawe i fajne, uważam, że ten plecak możemy z każdej strony złapać. Ten uchwyt tutaj z boku, on jest taki, że on się sam jakby chowa, co jest, uważam, bardzo spoko. Ten od góry tak samo, nie jest taki sterczący, tylko po prostu jak go łapiemy, to on się trochę podnosi, jak go puszczamy, to się chowa. Uchwyt jest od góry, z jednego boku, od dołu. Same szelki są też bardzo fajnie wykonane, są takie no, mięsiste i, i no, jak, jak wszystko zresztą tutaj sprawiają wrażenie takiego naprawdę solidnego produktu. Ten pasek tutaj, który spinamy sobie tutaj gdzieś w okolicach piersi, bardzo fajnie przemyślany, łączy się na magnes, więc no, tak naprawdę jedną ręką można sobie to złapać, tak samo można jedną ręką to rozpiąć, wystarczy po prostu zsunąć ze sobą i to się rozpina, a w momencie, kiedy jest zablokowane, to bardzo fajnie się to tutaj trzyma. Jakość tych paseczków wszystkich też jest naprawdę wysoka. Bardzo fajne tutaj te wszystkie klamerki do regulacji są metalowe i to, to jest mega zaleta, że to nie jest takie, wiecie, że tak powiem, tanie. Często mi się zdarzało coś takiego, że gdzieś plecak leżał na ziemi i tak dalej, przez przypadek na, nadepłem na jakąś klamerkę i, no i po prostu ona pękała i, i to jest takie trudne do naprawy potem. Tak samo boczne paseczki tutaj, które mi chyba możemy trochę skompresować i przytrzymać sobie, jeśli wsadzamy sobie jakieś akcesoria do bocznych kieszonek. Z jednej i z drugiej strony mamy takie kieszonki dość głębokie, które one też się automatycznie jakby rozszerzają, bo są tutaj na gumce, gdzie możemy wsadzić statyw czy butelkę z wodą, czy jakieś dodatkowe akcesoria. Z jednej i z drugiej strony jest paski, którymi możemy sobie przytrzymać te dodatkowe akcesoria, bo jeśli statyw wystaje nam tutaj, są metalowe i bardzo szybko się je tutaj zaczepia na zasadzie takiego tylko założenia, więc też fajny pomysł. Zajrzyjmy sobie do tych kieszonek bocznych, co, co możemy tutaj spotkać. Z jednej strony tutaj nic nie ma, ale możemy potraktować tą, tą boczną kieszonkę jako dodatkowe wejście tutaj do komory z aparatem, czyli ten wkład w środku możemy sobie tak skonfigurować i, i jakby odpiąć jego boczną tutaj część, żeby mieć taką kieszeń szybkiego dostępu do naszego aparatu albo jakichś innych akcesoriów, co sobie tam skonfigurujemy. Jak widzicie, No jeszcze dodatkowo tu są, no jeszcze jest nieskonfigurowany w sensie takim, no jest tak jak dostałem go z, ze sklepu, ale możemy tu sobie ułożyć tak te przegródki, żeby, żeby po prostu wszedł tu nasz aparat i będziemy mieli wtedy taką kieszeń, taki boczek z, z szybkim dostępem. Tę jedną część, jedną część tego wkładu dajemy sobie do tej klapki zewnętrznej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak na szybko, powiedzmy niedoskonale jeszcze, ale tu musiałbym poświęcić trochę czasu, żeby to sobie zrobić. W każdym razie mamy wtedy zamykaną, otwieraną kieszeń takiego bocznego dostępu. Z drugiej strony za to mamy kieszonkę na akcesoria, jakieś przegródki na kable, dodatkowa kieszonka z boku, wszystko mięciutkie naprawdę. Jest tutaj dużo, dużo materiału, który i, i z jakimś takiej, jakąś taką gąbeczką, która chroni nasz, nasz sprzęt. Dodatkowo mamy taki otwór, przez który możemy sobie puścić kabelek. Jeśli chcielibyśmy tu trzymać jakiś powerbank albo coś takiego, to możemy sobie puścić kabelek do środka i coś tam sobie podłączyć i, i ładować. Mi akurat w mojej pracy trudno sobie wymyślić zastosowanie do tego, no ale może, może się coś takiego jeszcze przyda. W tej kieszeni od góry nie ma jakoś strasznie dużo miejsca, ale no naprawdę jakieś takie rzeczy, które, nie wiem, walają się nam po kieszeniach albo no jakieś, nie wiem, dyski zewnętrzne, czy, czy, czy cokolwiek takiego, co potrzebujemy mieć ze sobą. Tu wszystko sobie fajnie wejdzie. Jest dodatkowa kieszonka, która oczywiście zapobiega temu, żeby nam się tutaj wszystko walało. Ona ma dwie przegródki jeszcze zapinane, tylko takie, takie po prostu jakby kieszonki, gdzie możemy sobie coś wsunąć. Ta kieszeń w całości jest wykonana z siateczki, więc widzimy, co tam od razu e, mamy. Całą tą, e, tą część, która w ogóle oddziela nam tą komorę e, górną od tego, co mamy w środku za plecami, możemy ją sobie wypiąć, tak żeby mieć całą przestrzeń tutaj jakby dostępną. Możemy w ogóle tą komorę, tą, ten boks ze sprzętem wyciągnąć i możemy mieć plecak typowo miejski, czy jakiś, wiecie, wycieczkowy, czy cokolwiek turystyczny, bez żadnego, bez żadnych akcesoriów w środku. Wtedy cała ta przestrzeń robi się nam wolna. To, co wspomniałem wcześniej, że jest alternatywa dla tej kieszeni na laptopa, to tutaj mamy coś takiego pod taką, pod takim jakby motylkiem, który tutaj się zamyka na, na magnes, przyczepia się do, do kieszeni w środku. Mamy tu kolejną kieszeń, która jest z przodu kieszenią na laptopa czy na tablet i myślę, że całkiem, całkiem spoko jest to opcja. No i tutaj mamy to bezpieczeństwo, że jak sobie wsadzimy z tej strony, no to jak będziemy otwierać z drugiej, no to nic nam nie wypadnie. Kieszeń jest zamykana zamkiem, który możemy sobie z jednej i z drugiej strony zaciągnąć.
Zamek jest no tutaj teoretycznie wodoodporny. Mamy z przodu jeszcze jedną kieszeń. Ona jest, tutaj zamek jest schowany między takimi fałdami. Też nie powinna się tu woda gromadzić, raczej nie powinno nam zaciekać, ale sam zamek tu już z przodu nie jest wodoodporny. I tutaj mamy dodatkową kieszeń jeszcze na jakieś akcesoria, która też jest, jest teoretycznie ogumowana, więc niby powinno nam to coś tutaj chronić dodatkowo, ale sam zameczek nie jest ogumowany, nie jest jakiś wodoodporny. No, jakby różnie to może być. Jest dodatkowe zabezpieczenie, czyli jeśli coś nam cały czas woda będzie tutaj jakoś, nie wiem, jeśli to nam się zmoczy ta góra, no to mamy jakąś tam powiedzmy pewność, że to, co jest w tej kieszonce, nie zamoknie, ale raczej nie jest to zabezpieczenie przeciwko jakimś intensywnym polewaniu, intensywnemu polewaniu wodą. Ten przód także mięciutki z każdej strony. Myślę, że bezpiecznie, naprawdę bezpiecznie można sobie tutaj różnego rodzaju sprzęt wkładać. Tu jest jeszcze jakaś kieszonka taka, którą, o której mówią, że ona jest na jakiś lokalizator, żeby mieć zawsze plecaczek pod, pod kontrolą, gdzie się, gdzie się aktualnie znajduje. Tutaj w górę też możemy sobie coś wsadzić. Także tutaj w zasadzie bardzo, bardzo duża przestrzeń na jakieś rzeczy, raczej płaskie, ale można tu sobie spokojnie coś powsadzać. Spróbujmy jeszcze z tego plecaka wyciągnąć ten, ten wkład na sprzęt. Tak on wygląda. Tutaj widzicie, jest ta kieszeń takiego bocznego dostępu. Tą klapkę wsadzamy sobie w boczną kieszeń plecaka i wtedy nam się robi tutaj szybki dostęp. Spróbuję wypiąć ten, ten środek, tą, tą kieszeń, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda jeszcze zupełnie bez tego. Aha, to się wypina chyba korzystając z tej kieszeni tutaj w środku, tej górnej. Zaraz zobaczymy. Ok, no i mamy coś takiego odpięte. To jest ta kieszonka, która się tutaj mieściła. Jak widzicie, teraz plecak jest całkowicie, całkowicie pusty z jednej, z drugiej strony. No i jeśli chcemy mieć taki typowo miejski, bez żadnego, bez żadnego tutaj osprzętu foto, tylko z miejscem na, lap-, na laptopa, no to, to mamy taką możliwość. Ten stelaż, o którym wspominałem, on jest, to jest w zasadzie taki, taki metalowy prostokąt, który jest naokoło całego plecaka, chociaż nie, od spodu go nie ma, czyli to jest takie, mm, takie U. No i zapobiega to takiemu, wiecie, zgnieceniu tutaj całej tej, tej formy tego plecaka. Uważam, że to jest bardzo fajne rozwiązanie.
Widzę, że tutaj jest to tak wsadzone elegancko, że wszystko jest pozabezpieczane. Także no jestem ciekawy jakby pierwszych takich dni czy tygodni użytkowania tego, tego plecaka. Będę Wam dawał znać na bieżąco, co, co o nim myślę i zobaczymy, czy się w ogóle u mnie przyjmie ten plecak. Jeśli interesuje Cię tematyka fotografii, sprzętu fotograficznego, to zasubskrybuj mój kanał i mam nadzieję, że do zobaczenia. Cześć!